Cześć, dzień dobry. Jeśli trafiłaś bądź trafiłeś tutaj pierwszy raz, to bardzo mi miło. Nazywam się Małgorzata Szymik i słuchajcie, tworzę tutaj dla Was inspiracje skrapowe, mediowe. Nie ma się co łudzić, <laughs> ale w tym roku tych filmów będzie znacznie mniej niż w zeszłym roku, więc jeśli e, dzisiejszy temat Cię zainteresuje, to zapraszam do moich poprzednich filmów. Tempo nagrywania obecnie bardzo, bardzo mi spadło w związku z ilością <clears throat> innych obowiązków. Jeśli Cię to interesuje, więcej moich inspiracji, to zapraszam na moje social media, a przede wszystkim do wypatrywania informacji o live'ach, które prowadzę dla Scrapkowo i Tekturkowo. To są dwie marki skrapowe, jedna zajmująca się tekturkami, a druga, a Scrapkowo to jest sklep z przydasiami. Ale wracając do meritum naszego filmu, to słuchajcie, dzisiaj porobimy sobie kwiatuszki, dlatego jestem tak blisko kamery i trudno mi się jest jakoś przyzwyczaić, że ten obraz jest tak jakoś nisko, ten telefon ustawiony jest akurat tak, ale to po to, żebyście dobrze wszystko widzieli. Dzisiejsza inspiracja to już stara kolekcja, ja wiem, ale dopiero we moje ręce wpadła, właściwie dodatki do wycinania <clears throat> Lemon Memories, ale jest jeszcze podobna kolekcja Alchemy of Art Melody, The Melody of Heart albo Bohemian Wedding od Mintaja. To są takie kolekcje, które wydaje mi się, że kolorystycznie bardzo ze sobą tutaj są, e, współgrają, burgund szczególnie. Burgund chyba pozostaje dalej w tręga, trendach tegorocznych nawet, z tego co widziałam, bo jeśli chodzi o modę, to ten burgund się wszędzie gdzieś tam pojawia. Burgund bądź bordo. To właściwie powinien być, ja to kupowałam jako bordo, ale powiem Wam, że jak się przyglądam i szukam informacji o tym, jak rozróżnić bordo i burgund, no to jakoś intuicyjnie dobrze pamiętałam, że burgund ma podcienie, takie odcienie fioletu w sobie, jest takim zimnym bardziej kolorem, a bordo powinno być bardziej w stronę mm, czerwieni. I to, co dostałam jako bordo, materiał jako bordo, no to według mnie to, to nie jest bordo, szczerze powiedziawszy, aczkolwiek wciąż do tych kwiatków z mm, kolekcji e, ładnie pasuje, więc to nie jest bardziej bordo, tylko burgund. Na szczęście kolory są do siebie na tyle podobne, że nie jest to jakaś wielka, wiecie, mm, tragedia i wciąż da się to fajnie e, ugrać. Mm, ja kupiłam od e, Darii Świeży materiał. Kupiłam materiał i widzę, że tak, w kamerze od razu Wam powiem, że on wypada bardziej w malinę bądź czerwony. On taki nie jest, to jest zimny, e, to jest zimny kolor bordowy, naprawdę mm, kamera tutaj przeinacza, jest problem po prostu ewidentnie z odcieniami bordo i burgundu, żeby ta kamera dobrze, ładnie oddała mm, ten kolor. Za to tutaj Wam pokazuję, Czy będzie ta różnica widoczna? No ten się wydaje ciemniejszy. E, tak, ten wpada bardziej, jeszcze bardziej w fiolet i też go kupowałam jako bordo w ogóle. Ale to obok bordo to nie stało. Właśnie może bardziej burgund, ale ja bym powiedziała, że to jest taka śliwka. To jest kolor bardziej kojarzący mi się ze śliwką. Może nie jakiś mocno fioletowy, bo to wciąż ma takie podtony czerwone, ale no. Ja je mm, usztywniłam, nawet nie wyprasowałam. Ja zresztą zwykle nie prasuję materiałów, ale to też dlatego, że no zobaczyłam, że ten kolorek mi się nie podoba. Ponieważ y, te ciemne to są ledwo co widoczne w kamerze, więc sobie te mm, kwiaty odwzoruję na jasnej, beżowym materiale. To już będzie przeze mnie usztywniana bawełna. Mm, jest ona troszeczkę sztywniejsza niż to, co kupiłam. Moja jest zdecydowanie sztywniejsza, więc troszeczkę inaczej się te płatki będą wtedy układać i zaraz Wam pokażę, z czego będę korzystać. A więc wycięłam sobie już płatki i wykrojniki, z których korzystałam do tych dużych e, kwiatów, to jest wykrojnik Amelia z Fiori. E, jest też mniejsza wersja Amelii już dostępna, jak ja kupowałam, to nie było i to jest e, zestaw chyba właśnie dwóch rozmiarów. Jeden jest bardzo duży, a drugi jest właśnie taki mniejszy i z nich korzystam. Zastanawiam się właśnie, czy nie kupić sobie tej małej Amelii, no bo bardzo lubię ten kształt płatka. To, że te płatki są tak bardzo blisko siebie, daje taki fajny właśnie pełny efekt tego kwiata. Drugie wykrojniki, no to są już właściwie niedostępne w Polsce, ale możecie próbować je upolować na Ali, po prostu no, podróbki, e, niestety. E, są to wykrojniki po prostu z firm, firmy rosyjskiej, z Agi Art, jeśli się nie mylę, nie z Fantazy, bo są dwie takie marki duże rosyjskie. No chyba, że macie kogoś znajomego, kto y, mieszka w kraju, gdzie Rosja wysyła y, paczki. Chociaż słyszałam o takich jakichś akcjach, że nawet do Polski trafiają przez Kazachstan gdzieś te paczki, materiały i tak dalej, że docierają, że próbują po prostu obejść blokadę. No i jak widzicie, utworzyłam tutaj po prostu taki płateczek, taki kwiateczek trochę w stylu piwoni, coś takiego, inspirując się właśnie wyglądem tego kwiatka i tego. Myślę, że to są takie klimaty piwoniowe, szczerze mówiąc nie wiem za bardzo, co są za kwiaty, może są tu osoby, które się <laughs> znają i powiedzą. Z kolei no te to trochę, no jak na kosmos to są zbyt pełne, więc nie wiem, czy to, no jeżówka też to nie może być, więc też nie wiem, czym te kwiaty były inspirowane, czym konkretnie.
Bo niestety takich informacji to o kolekcji nie posiadam, więc przejdźmy sobie, słuchajcie, do cieniowania płatków. Wycięłam sobie dwie amelie. Do niej też użyję y, stempla. Co prawda do, o, do tuszowania używam Memento. Mój Memento chyba już w ogóle trochę, mm, przynajmniej ten tusz, powoli traci, ko-, kończy żywot, bo widzę, że już powolutku, powolutku coraz mniej tego tuszu, coraz trudniej o niego. Jeszcze będę trzymać go odwróconego, to może trochę ta poduszeczka odda swój kolor. Um, użyję tutaj kropeczek nakrapianych właśnie na środek tych dużych kwiatów. Tutaj też używałam na ten średni płatek, jeszcze jak nie miałam za bardzo konceptu, e, jak te kwiatki będą wyglądać. Ostatecznie jest to stosunkowo mało widoczne przy tych piwoniach, więc no, będę mówić takie ala piwonie. E, chociaż piwonia ma taki bardziej okrągły kształt. Moja piwonia po prostu już powoli przekwita. <laughs> I już jest taka <laughs> niezbyt kształtna. Um, utraciłam wątek, więc po prostu nie będę odbijać tego drugiego już stempelka na te kwiaty. Będę je robić po prostu do tych kwiatów otwartych. W razie co. Nie jest to też efekt bardzo mocno mm, widoczny. A w sumie te, te mm, płatki w środku to nie muszę, bo tego i tak nie widać, ale jakoś z odruchu wszystko capnęłam. Bo ja po prostu potem składając płatek decyduję, co idzie do środka. Po prostu w zależności od tego, co było, co jest ładniejsze. <laughs> Który płatek mi się bardziej udał, to tak daję. Biorę sobie średni rozmiar, chociaż myślę, że mogę spróbować nawet z tym dużym. O, jeszcze go nie używałam. Bloczek. To jest tak, nowy nabytek, ten stempelek, bo takie jeszcze nakrapiane mam z Craft and You Design i średnio mi się ten efekt Craft and You Design podoba, w sensie te mm, kropeczki, da radę je zrobić takie delikatne, ale mam wrażenie, że jest o wiele trudniej właśnie to uzyskać przez, w tych stemplach Craft and You Design. One często po prostu wychodziły takie bardzo duże kropy, a ja chcę taki właśnie delikatny efekt. No więc stąd po prostu kupiłam agaterię. Też nie było potrzeby robienia na dwóch warstwach, aczkolwiek jak zobaczycie, no to trochę ta druga warstwa jest widoczna. Stąd właśnie często sięgam i robię mm, wszystkie płatki nakrapiane i tuszowane. Muszę poczekać, aż moja nagrzewnica się y, nagrzeje. Jak widzicie, sięgam po Końcówkę obcasa. To jest zwykły obcas bez wcięć. No i myślę, że całkiem fajny efekt właśnie daje tutaj na tych płatkach. Widzimy się za chwilę. W porządku. Sprawdziłam sobie, że moja nagrzewnica już całkiem nieźle oddaje ciepło, więc lecę. Robię bardzo proste mm, ruchy płatki w ten sposób, że przeciągam mm, dłutko od zewnątrz do środka. To słuchajcie, jest naprawdę dużo <laughs> game changer w układaniu płatków z materiału, kiedy przemieszczacie swoje dłutko od, od zewnątrz do środka, ponieważ koleżanka samouk <laughs> też się uczyła tutaj działać z kwiatami z bawełny i od razu Wam mówię, że ma to spore właśnie znaczenie, żeby robić to w ten sposób. Naprawdę duże znaczenie. O, ten jest jakiś taki jakby słabiej usztywniony. Chwilkę, dłutko muszę sobie wziąć. Nagrzewam środek i jeszcze, wci- jeszcze wciskam, jeszcze wciskam. Potro- potrzęsę Wami trochę. Ok, i w ten sposób właśnie. Włosów nie spięłam, to trochę mi przeszkadzają, w sensie nie spięłam w kucych, tylko klamrą i mi tutaj trochę lecą na widok. W ogóle też zauważyłam, że coś mi się przyczepiło do tego dłutka, coś musiałam dotknąć i mi się trochę mi się jarało. Więc będę musiała to za chwilę sobie wyczyścić, bo czuję po prostu, że wpływa to trochę na to, jak się poruszam tym dłutkiem. O, tak. Na szerszych płatkach no to nawet przejeżdżam po trzy razy. Nie ma tu dużego znaczenia ten kształt według mnie, on ma po prostu ładnie się e, uwypuklić, właśnie uwypuklić, no uwypuklić i wygiąć do środka, ponieważ to akurat te płatki w ten sposób robię. I od razu robię kolejne i je będziemy robić troszeczkę inaczej, więc macie takie dwa w jednym <laughs> tutorialu. Tutaj część płatków będzie zaginać się do środka, więc maluszek idzie od strony zewnętrznej płatka, od strony, gdzie był tuszowany, przejeżdżam nagrzaną, nagrzanym dłutkiem w nagrzewnicy. Tutaj jeszcze środeczek nagrzewamy i mocno wgniatam, mocno, tak żeby mi się cały tutaj kielich pięknie podniósł. Ok. Biorę kolejne płatki, potrzebuję dwa średnie, dwa duże zostają. Dwa średnie również robię tak, że płatki wygrzewam do środka kwiata. Czyli tam, gdzie mam stronę tuszowaną, tam, gdzie będzie to część z pręcikiem.
Ona ma mi się wyginać do środka, do, do góry, tak? Do góry. Trudno mi to w sumie wytłumaczyć, ale myślę, że jak widzicie efekt wygięcia płatka, no to jest różnica, tak? On się ładnie tak podnosi w stronę kielicha, a ten był wy-, wygrzewany od strony lewej, od strony od spodu. Od spodu. Mm, tutaj też jeszcze. Od spodu chcę dwie właśnie warstwy, bo wtedy powstanie mi taki fajny, e, bogaty płateczek, ale taki też jest fajny, z mniejszą ilością warstw e, wygrzewanych od strony e, frontalnej, od przodu, a nie od spodu. Ok. Tylko ważne, żeby on się ładnie właśnie podnosił do góry. To potem i tak nam jeszcze opadnie w trakcie klejenia, więc się nie ma co przejmować. Duże płatki, tu mamy trzy rozmiary, czyli maluchy, średnie i duże. To już z kolei wygrzewam tak jak płatki Amelii, czyli od strony spodniej, od strony spodniej, od lewej strony. Tak jak ubranie ma prawą i lewą stronę, nie? <laughs> To płatek też ma u nas lewą i prawą stronę. Tutaj coś jest na materiale, trochę widać, jakieś zagniecenie. Jak wspomniałam, ja swoich materiałów raczej nie prasuję, bo po prostu to robi mi całkiem nieźle za e, żelazko. Im mocniej będziecie przykładać e, nagrzewnicę, wbijać w gąbkę. Warto, żeby ta gąbka była stosunkowo twarda, ale nie za twarda. E, ja miałam okazję używać tej mm, ze Świata Pasji. Ja muszę w nią bardzo mocno, dużo siły używać, żeby uzyskać taki mocniejszy efekt gniecenia. Dlatego uważam, że no, gąbka tapicerska mi się tutaj trochę lepiej sprawdza do kwiatów. Ok. No i słuchajcie, został mi taki malutki płateczek jeszcze. Ja go też sobie zrobię i też od lewej strony już po prostu, żeby gdzieś tam jakiegoś babyka wepchnąć, więc taki fajny zestawik się y, tworzy tych płateczków. No jak widzicie, bardzo prosto wygrzewany. Ok, wyłączam sobie nagrzewnicę. Sobie to wszystko odstawiam. Odstawiam. Ok, dłutko też nie będzie mi potrzebne. Muszę się tutaj tylko odnaleźć w moich płatkach, czyli mamy tutaj ten zestawik. Mm, niestety Amelia nie ma dziurek. Możliwe, że w nowych projektach już ma dziurki, no bo mm, D T Agi Cebuli też działa przecież w materiałach, ale stara wersja jeszcze nie ma. I albo używam dziurkacza, Albo szydła. Może też być jakaś penseta zakończona. Możecie próbować nożyczkami, szpilka będzie troszeczkę za cienka, ale też ja nacinałam delikatnie na przykład y, nożem w razie co. Mam przygotowane już pręciki, muszę sobie tylko wybrać te, gdzie było ich najwięcej i to chyba tutaj. O, jako ci łapki się bawią. Oczywiście klej na gorąco też nie jest włączony, aby się przydał do tego. Dobra. I ja na przykład bardzo lubię, jeśli pręciki, jak widzicie, te mają mm, no białą część sznurka, ale na przykład są takie, gdzie ten kolor sznurka trochę odpowiada kolorkowi właśnie mm, pręcików. No a jak są białe, to już w ogóle nie ma problemu. To lubię, jak pręciki są na przykład takie podniesione, tak wystają. Też jest bardzo ładny kwiat, trochę taki bardzo naturalny, no bo w wielu, w wielu kwiatach po prostu te pręciki nie są takie, wiecie, <laughs> bardzo nisko, tylko faktycznie wychodzą z tego kwiatka. Więc gdybym tylko miała w kolorze, no albo białe pręciki bym użyła, czy też kremowe, to nie byłoby tak widać. No to właśnie tak wypukłe też fajnie wyglądają. Może właśnie nawet zrobię z takimi trochę bardziej podniesionymi pręcikami akurat ten kwiatek. Myślę, że będzie fajnie wyglądać. Trudno tutaj tylko wycelować w odpowiedni moment. Już dziurkę też zresztą powiększyłam. Muszę poczekać chwilę, aż klej na gorąco się nagrzeje z tym kwiatkiem. Ale to pokażę Wam, jak ten kolejny będzie przygotowywany. Czyli najpierw zaczynam od małego pręcik, małego płatka, od małej warstwy, która była wygrzewana tak do góry, taki, w taki sposób kielichowy trochę. Mhm. Pamiętajcie, że to lepiej wygrze-, wygrzać mocniej, bo to w trakcie układania to wszystko Wam się tutaj zacznie y, opadać. I będę zaczynać sobie właśnie od tych dwóch warstw kielichowych. Będę przykładać jedną przez drugie. Dobra. I mamy taki kwiatuszek. Tak naprawdę, jeśli Was taki efekt zadowala, no to możecie kolejne, kolejne warstwy też robić właśnie w ten sposób. Ja po prostu na przełamanie uznałam, że fajnie wygląda, jak kolejne warstwy są już nieco rozwinięte, można tak powiedzieć. Piwonia też na początku ma właśnie taką kielichową, taką kulkę, płatki zbite w kulkę, a z czasem się rozwija, te płatki odpadają. Ok.
Też po prostu te płatki rozwinięte mm, po szerokości dają trochę takiej objętości kwiatkowi. Kiedy wszystko idzie do góry, no to troszeczkę trudniej o ten efekt właśnie o objętości kwiata. Tak mam odczucie. Okay. Żeby po prostu nam się zrobiła też taka forma jakiegoś karczocha. <laughs> Jakieś takie kwiaty właśnie yy, robiłam. To tak sobie średnio yy, wyglądało. Ok. Mam już chyba klej częściowo nagrzany. Sobie tylko ściągnę tutaj część nadmiaru. Ok. Kropelka do środka i wszystko przesuwam sobie w górę, zamykając właśnie na tym kleju. Niższe płatki mogą mnie złapać na ten sam klej, więc odsłaniam. Jeszcze kropelka kleju. Tak. I staram się wycelować naprzemiennie. Nie musi być tego kleju bardzo dużo, bo kwiatek i tak będzie trzymać ładnie formę, a poza tym ja obcinam zawsze pręcik tutaj od spodu i zaklejam od dołu, tak żeby wszystko mi się ładnie złapało. No to lecimy z Amelią. Tutaj też mam kropelkę taką dość dużą i staram się ją właśnie tak zrobić, tą Amelię, żeby te pręciki tak sobie wystawały. Tak sobie teraz zrobię. Trochę za dużo kleju mi się nałożyło. A niestety ten klej nie zastyga na przeźroczysty, tylko jest taki białawy. Ale zawsze się gdzieś tak ratuję przy takich kwiatkach tym, że coś tam na przykład nasypię, jakieś mikrokulki, jeśli ten klej na gorąco jest dość widoczny. Chociaż muszę przyznać się, że wielokrotnie jak dostawałam kwiaty gdzieś od kogoś, no to ten klej był często widoczny, więc się inne dziewczyny jakoś nie, też tym nie przejmują za bardzo. To mi poprawia trochę humor. <laughs> Ok. Więc mamy Amelię taką gotową. Możecie niestety słyszeć moją pralkę, bo rozpoczął się cykl wirowania. Miałam nadzieję, że zdążę z tym filmem przed, ale niestety nie. Trochę, trochę mi dłużej zajęło na przygotowaniach, na nagrzewaniu tego wszystkiego po kolei. No i odrobina kleju, naprawdę już się staram, żeby było go niewiele. Tutaj. A coś tam jak zostanie na płatku, to jak zastyka, to można jeszcze ściągnąć. I mamy tego naszego mikrusa gotowego. Mam nadzieję, że nie pouciekałam Wam za bardzo e, z kadru. Aj, przykleiłam się. Na szczęście się nie oparzyłam, bo klej już zastygał. Ok.
Więc tak się prezentują moje kwiatuchy właśnie inspirowane tutaj kolekcją od Lemonów, ale tak jak mówię, do wielu, wielu innych kolekcji w ciemnych kolorach, czy w tym przypadku beżowe, będą pasować też na jakieś ślubne mm, projekty. Takie, takie mam odczucie. Jak mówię, tutaj trochę ten klej na gorąco samej jest y, widoczny, ale mm, ja mówię, ja bym posypała tutaj po prostu jakieś mikrokulki i to nie byłoby już takie rzucające się w oczy, a ten kwiat by i tak nadał, miałby kolejną jakąś tam warstwę. Ja zwykle y, wszystkie mikrokulki i tak dalej dopasowuję do projektu, więc dopiero kiedy mm, robię kartkę, to dodaję takie gadżety, nie, nie robię tego na, na kwiatach po prostu już y, w trakcie przygotowywania. Więc mam nadzieję, że taki tutorial Wam się y, spodobał i chętnie się zainspirujecie i sięgniecie też po ciemne <laughs> kolory, że nie będą to dla Was takie straszne, <laughs> że można z nich zrobić piękne właśnie kwiaty i jestem pewna, piękne kompozycje e, również. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was do subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów, a pojawiają się one dość rzadko obecnie. <laughs> Dziękuję Wam za czas. Hejo!